Cześć. IronWay z tej strony, dawno mnie nie było. Jestem na ławicy. Lecę do Londynu coś tam ogarniać niezwiązanego z Ironwayem. W każdym razie stwierdziłem, że nagram przy okazji jakiś odcinek. E, także będzie taki lekki odcinek wyjazdowy, na którym spróbuję trochę trenować, także będzie w tematyce. E, czyli może przy okazji opowiem, jak to jest pobiegać, przynajmniej jak się gdzieś tam wyjeżdża w jakąś podróż służbową czy inną. Okej, więc tak, dla tych, którzy nie śledzą jakoś dokładnie Face'a czy tam Instagrama. dwudziestego szóstego listopada urodził się Stasiu. Także super, jakieś tam pępkowe i tak dalej. Pierwszy tydzień w miarę zleciał normalnie, nawet się udało sporo tych treningów zrobić. Na początku jeszcze w miarę spał. No i mniej więcej od drugiego tygodnia zaczęliśmy mieć problemy. Później się okazało, że prawdopodobnie jakaś po prostu mocna reakcja na kolki, czy jakieś tam alergie pokarmowe i inne wynalazki. W każdym razie przez jakieś siedem osiem tygodni non-stop ryczał. To jest wiadomo, że każde dziecko ryczy, ale Kuba mój to przez swoje dotychczasowe dwanaście lat życia ryczał tyle, co Stachu dziennie, bo to nie był płacz taki lekki, tylko darcie się jak obdzierany ze skóry. No i szukaliśmy, co się dzieje. To potrafił, potrafił tak ryczeć osiem, dziewięć, dziesięć godzin ciągiem w zasadzie. I szukaliśmy, co się dzieje. Jeden, drugi, trzeci lekarz, jakieś tam zmiany mleka, położne, coś tam, coś tam. No i ogólnie dolina jedna wielka, bo wykończeni byliśmy masakrycznie tym wszystkim. Dwa tygodnie temu, czyli równo jak skończył dwa miesiące, się poprawiło drastycznie. Zaczął spać dużo więcej, ryczeć dużo mniej. Ogólnie widać, że no nawet dużo zdrowiej wygląda, jest uśmiechnięty i tak dalej. Co prawda z tym zdrowiem to już wcześniej mówili, że nie ma <clears throat> żadnego problemu, bo jadł dużo, urodził się już ogólnie bardzo duży, bo urodził się to miał niecałe cztery kilo. Trzy tygodnie temu na ostatnim badaniu miał chyba sześć trzysta, także teraz już ma z siedem kilo na pewno, no to jak na ośmiotygodniowe dziecko, no to bydle, nie? Natomiast no z tym rykiem była masakra. No treningi siłą rzeczy słabe, jeśli w ogóle jakieś się udawało robić. No i ogólnie lekka dolina. Teraz mówię, te dwa tygodnie wychodzimy na prostą. Stachu śpi dużo więcej, je, je w sumie podobnie, ale śpi dużo więcej. Od dwóch czy trzech dni teraz nawet już spał u siebie w pokoju, także wiadomo, że oczywiście tam co trzy godziny się budzi na jedzenie. Natomiast no jest, jest ogromny postęp. No więc mam nadzieję, że wrócimy zaraz tutaj do, do vlogowania, do wywiadów i tak dalej. Tych tematów e, wywiadowo-vlogowych To raz, że wymyślone jest masa yy, zaległych, yy, zaległych przez te dwa miesiące. Dwa, umówionych wywiadów jest masa, o czym już wspominałem. No także teraz przez końcówkę zimy, wiosnę postaram się to wszystko nadgonić. Dostałem ostatnio też tutaj sugestię, żeby nagrać takie odcinki e, zupełnie dla początkujących, czyli żeby na przykład opisać, jak wygląda logistyka startu, jak wyglądają strefy zmian i tak dalej, tak zupełnie w podstawach. I napisały mi o tym dwie albo trzy różne osoby, więc dajcie może proszę znaka, czy tutaj, czy na fejsie, w komentarzach, czy na privie, czy rzeczywiście jest takie zapotrzebowanie na takie zupełne, zupełne podstawy. Jeśli tak, to rzeczywiście mo- można coś nagrać na ten temat, nie? No to nie jest jakoś specjalnie skomplikowane, a początkujący jak szukają takiej wiedzy, to może mają problem, żeby ją znaleźć. W Londynie jestem trzy dni. Postaram się tutaj przez te trzy dni przynajmniej dwa albo trzy razy pobiegać i jak znajdę jakąś siłkę, to jeszcze się na siłkę przejdę. E, trochę mam innych zajęć, ale te dwie godzinki dziennie powinno mi się tutaj udać wyrwać. Ale to opowiem już trochę w innej scenerii. Nic. Idę na spacerek. Mam nadzieję, że jak szedłem, to widzieliście tutaj w tle te, te ich kamieniczki ładne. Tak jak nie lubię Anglii i w ogóle nie znoszę dużych miast, to akurat te niektóre budynki mają ładne, no na pewno ładniejsze niż blokowiska w Polsce. Słońce daje, a trochę nie mam okularów przeciwsłonecznych jak zwykle. W każdym razie odnośnie przemyśleń, to podobnie jak było z tym Hashimoto i podobnie jak z jakimiś wszystkimi innymi perturbacjami życiowymi, te dwa <laughs> miesiące teraz pierwsze ze Stachem znowu dały trochę, e, pozwoliły nabrać trochę takiej innej perspektywy. No sezon, zobaczymy jak się potoczy, mamy początek lutego, to nie jest jeszcze tak, że sezon mam stracony, nie jestem żadnym prosem, nie muszę tutaj rekordów świata robić. Raczej zakładam, że bardzo dużo w tym roku pobiegamy, pojeździmy ze Stachem, kupiliśmy przyczepkę, e, kupiliśmy przyczepkę Thule do jeżdżenia i biegania i mamy nadzieję tam za parę tygodni, za miesiąc zacząć z nim latać. I zobaczymy, jak te zawody się tam później potoczą. Nie? No najważniejsze, że on jest zdrowy i te takie pierwsze dwa miesiące zmartwień, miejmy nadzieję, już są za nami. No i teraz już będziemy mogli sobie myśleć o sezonie. Może nie chciałbym jeszcze zdradzać jakichś wielkich szczegółów, ale odpalam kilka projektów związanych tutaj z, z Ironwayem, które, które w okolicach wakacji czy przed wakacjami ujrzą światło dzienne. I myślę, że będą i dla was, i dla mnie ciekawe, ale mogą też być, znaczy na pewno będą też dla mnie dość czasochłonne.
Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Wracając jeszcze do tej perspektywy, bo skaczę ostatnio, e, już nawet ktoś na to zwrócił uwagę w, pod tym odcinkiem e, noworocznym, no ale to jest chyba efekt taki zmęczenia, ogólnie chaosu, a może nawet sprawy trochę wyszedłem, bo jednak nagrywałem ten odcinek tydzień po tygodniu przez lato, a, a teraz się tyle dzieje, mało snu, mało wszystkiego. W każdym razie dobrze trochę nabrać takiej perspektywy. Wiadomo, że ten triatlon jest dla nas bardzo ważny, dla mnie bardzo, dla Patty też bardzo, teraz ze względu na to jej chęć powrotu do formy. W każdym razie wszystko zaczyna się zapinać i stabilizować, trochę już tam więcej ćwiczymy. No jeśli widzieliście na fejsie, no to kilka treningów już gdzieś tam sobie razem nawet robiliśmy w jaskini, na dworze coś tam biegałem. Zobaczymy, zobaczymy jak się potoczy jakiś tam maraton, półmaraton czy inne zawody tutaj te na wiosnę. No bo forma jest zerowa, trochę mam nadwagi yy, od tej, od tych moich siedemdziesięciu dziewięciu, takich co miałem półtora roku temu. Yy, później te osiemdziesiąt z hakiem, no to teraz się kręcę osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć. Mam od kilku tygodni nowe pudełka jakieś tam wegetariańskie i to nawet nie dlatego, że chcę być jakiś wiel- wielce wege, ale mi smakują, e, są też bez laktozy, która mi szkodzi. E, Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy i no mam nadzieję teraz już robić przynajmniej takie vlogowe odcinki częściej. Dobra, ciszej chyba nie będzie, więc mam nadzieję, że mnie będzie słychać. Więc tak, każdy z nas ma jakąś robotę. Większość trenujących coś tam robi. Chyba że mamy jakichś rentierów na pokładzie. Czyli każdy też ma jakieś wyjazdy służbowe, które zaburzają mu jego rutynę taką treningową, normalną. No i jakoś trzeba sobie wtedy radzić. Wiadomo, że w triatlonie to basenu nie weźmiemy, rower czy trenażer jest trudno, ale da się robić coś zamiast wyjechać i nie robić nic. Da się to robić, wymaga to odrobiny logistyki, ale tak naprawdę zależy, gdzie jedziemy. Jeśli jedziemy, nie wiem, w Europie, tak jak ja jeżdżę często do Czech, to nawet rower jestem w stanie wrzucić do bagażnika, trenażer jestem w stanie wrzucić do bagażnika, basen znajduję tam zawsze bez problemu. I wiadomo, że jak mamy Jakieś tam zajęcia służbowe, to tyle godzin treningu nie wciśniemy, ile normalnie byśmy chcieli. Ale nawet godzina urwana tu i tam, to już nam coś da. Przynajmniej jakoś podtrzymać formę. No a jak lecimy gdzieś za granicę, tak jak ja teraz tutaj do Londynu, no to adidasy nawet w tej torbie podręcznej też się mieszczą. Nie jest to jakiś problem wielki. Czyli na początek pierwszy punkt to jest, powiedzmy, motywacja, żebyśmy chcieli coś porobić na takim wyjeździe, a nie popić tylko z kumplami z pracy. Drugi punkt to jest logistyka, czyli wzięcie tych adidasów, dwóch koszulek, jakichś skarpetek, bluzy to, czy spodenek, no to nie jest żadna filozofia. No i po prostu na miejscu zorganizowanie sobie tego czasu, czy godzinę tu rano, czy wieczorem, czy gdzieś tam pomiędzy zajęciami. To nie jest jakoś trudne moim zdaniem, bo wiem, jak ja tego nie robiłem kiedyś, jak nie trenowałem, to ten czas po prostu uciekał pomiędzy, czy to na jakiegoś kaca, czy na drzemkę, czy coś. A tak naprawdę wystarczy odrobina motywacji, to nawet nie musi być nie wiadomo ile. Ludzie trenują do maratonów czy Ironmanów po parę godzin dziennie i też są to w stanie robić z pracą. Więc motywacja, logistyka. No jak już wyjedziemy, wciskamy tą godzinę treningu powiedzmy dziennie, czy nawet czterdzieści, czterdzieści parę minut, ile by to nie było, to nam na pewno pomoże, a nie zaszkodzi. No i nie ma, nie musimy popadać w jakieś ekstrema, jeśli nie chcemy, ale jeśli już prowadzimy aktywniejszy tryb życia, no to może dobrze na tej imprezie firmowej z dwa drinki mniej wypić, czy tam zjeść jedną golonę zamiast czterech. Wszystko jest dla ludzi, nie ma co się dać zwariować. Większość z nas nie jest prosami, więc nie musimy wszystkiego robić tak jak prosi. Skoro już dbamy o to zdrowie, formę i tak dalej, to dobrze na takim wyjeździe cokolwiek porobić. I moja praktyka od tego roku, dwóch czy trzech, tak jak trenuję, jest taka, że po prostu mówię Maćkowi, że jadę na taki czy inny wyjazd. On zadaje mi mniej, powiedzmy ten jeden trening dziennie, mniej wymagający.
Ale, ale wie, po prostu wie, ile mniej więcej jestem w stanie wykonać. Tutaj dla mnie zawsze przykładem jest ten Kon, czyli jedyny jak na razie polski mistrz świata Age Group z Kony, z Hawajów. On prowadzi jakieś szkolenia i potrafi w przerwie między tymi szkoleniami wejść na trening. Albo rano napieprza jeden, potem szkolenia, potem drugi. I z tego, co wrzuca u siebie na fanpage, to często są takie mega close spoty. Więc kurczę, imponujące to jest dosyć. Bo wiadomo, jak każdemu z nas się nie chce, jak jesteśmy zmęczeni i tak dalej. No ale, e, no ale mówię to jakby tylko po to, żeby powiedzieć, że się da. Więc to jest tylko kwestia znowu motywacji, tego, jak bardzo nam się chce. No ja teraz, jak już wspomniałem wcześniej, w formie za bardzo nie jestem. W związku z tymi wszystkimi rzeczami, które się wydarzyły przez ostatni rok, czy tam niecały rok, ale mam nadzieję chociaż sobie podtrzymać coś tam na takim wyjeździe jak ten. No i nie wiem jak u was, ale u mnie samopoczucie zaraz się poprawia, jak sobie trochę poćwiczę. Jedyne, co nas jakoś ogranicza czy powstrzymuje przed tym, żeby potrenować sobie na wyjeździe, nawet jedno, dwu, tam kilkudniowym, bo na takich tygodniowych jest się chyba łatwiej zmobilizować, to jest jakaś tam motywacja i zaplanowanie logistyki. Jak to mamy zrobione, to reszta to już nie jest jakaś wielka filozofia. Zakładamy adidasy rano, przed śniadaniem, po kolacji, no może po kolacji to nie najlepszy pomysł. W każdym razie no, znajdujemy sobie jakieś okienko w ciągu dnia i idziemy pobiegać i tyle. Endorfiny od razu idą do góry. Ludzi tutaj biegających widziałem masę. Nawet ludzi, z którymi mieliśmy spotkania. E, też część gdzieś tam sobie biegała i się foteczkami na fejsie wymienialiśmy. E, mieliśmy hotel trochę z innej strony Londynu. Więc wszystko się da. Trzymajcie też kciuki, żeby się Stachu ogarnął. Bo jeśli się ogarnie, to za miesiąc w marcu pojedziemy na jakiś wakacje obóz razem ze Stachem i z siostrą, która będzie nam pomagać.
I wtedy udałoby się coś tam potrenować. Może nagrać jakieś fajne odcinki. To też będzie fajna okazja, bo to będzie równo rok od zeszłorocznych Gran Canarii, czyli okresu, kiedy, kiedy Stachu powstał i kiedy zaczęliśmy nagrywać tego vloga, kiedy były pierwsze odcinki. Jakby się udało, to, to by było super, bo mega byśmy się wychillowali. Trochę tak jak Central Park wygląda. Park dookoła, znaczy park duży z jakimiś boiskami, z jakimiś boiskami i tak dalej. I dookoła budynki z widoczkiem pięknym. Jak na centrum Londynu to całkiem spoko. Dobra, ale chyba kończymy ten odcinek powoli. A ja wracam, a ja wracam do hotelu się ogarniać. Więc wszystko się da, tylko trzeba chcieć. Czasem jest trudno, więc wtedy, kiedy jest trudno, trzeba spiąć dupę i się zmotywować. Mam nadzieję, że tą puentą, że sam się będę stosował do tej puenty w najbliższym czasie w e, zakresie nagrywania odcinków, bo trudno mi to jakoś przychodzi. Raz, że jesteśmy zmęczeni, cała ta sytuacja i tak dalej. Dwa, e, jak mam nagrywać ze sprzętami, e, aparaty, gimbale i tak dalej, to trochę mnie to drażni. Także trzymajcie jeszcze raz kciuki za Stacha. E, no za nas też, żebyśmy wracali do formy. I widzimy się na kolejnym odcinku, mam nadzieję, za jakiś tydzień już z jaskini, jak będę w domu. Nagram coś tam ciekawego. Spróbuję przynajmniej. I zrobię sobie konspekt nagrania, także też będzie mniej chaotycznie. Dzięki bardzo. See you later.